To dbanie o siebie, no to jest jeden z aspektów oczywiście, bo to też daje satysfakcję, żeby tak spojrzeć w lustro i powiedzieć sobie, no jeszcze nie jest tak źle. Pamiętam, że na początku to zauważyłam u koleżanek i to tak dosyć ostro. <laughs> Jak patrzyłam w lustro, to było takie mniej dojmujące. Ale w jakimś momencie to się pojawia. A, a skąd mamy wiedzieć, gdzie, że są takie badania i że to jest po prostu potwierdzone, jak to się mówi, potwierdzone naukowo?
Cześć, nazywam się Karolina Lendzion. Na co dzień dbam o to, aby kosmetyki Lirene, które tak chętnie wybieracie, dawały Waszej skórze dokładnie tego, czego właśnie w danym momencie potrzebuje. Dziś jednak spotykamy się nie w laboratorium, a w studio, gdzie towarzyszy mi wyjątkowa osoba. O pielęgnacji i o tym, czego skóra w danym wieku potrzebuje, porozmawiam z panią Małgorzatą Pieczyńską. Dzień dobry.
No cześć! <laughs> Naprawdę bardzo mi miło, że jestem tutaj. Chyba cieszę się, że nie jestem w laboratorium, chociaż byłabym ciekawa <laughs> zobaczyć, co tam się dzieje.
Pani Małgosiu, mimo ogromu ról scenicznych i wcieleń, które ma Pani na swoim koncie, chciałabym dzisiaj porozmawiać troszkę więcej jednak o tej prywatnej odsłonie.
Mhm.
Jak się Pani dzisiaj czuje i jakie ma Pani rytuały dnia codziennego?
<laughs> Czuję się świetnie, dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę.
A jak ty się czujesz?
Ja się czuję wspaniale.
<laughs> No i jeśli chodzi o te rytuały, no to oczywiście, że je mam. No, na przykład dwadzieścia lat praktykuję jogę, co jest nie bez znaczenia, bo wiąże się z taką zwyczajną higieną życia. E, oczywiście nie jem śmieci, <laughs> czyli ten aspekt diety też uważam bardzo ważny. Staram się wysypiać, w każdym razie jakoś racjonalnie gospodarować moim czasem dnia, żeby nie robić z dnia nocy i nocy z dnia. No i dopiero potem uważam, że jest ten jeden z ważniejszych aspektów, to znaczy to takie zwykłe, fizyczne już dbanie o siebie. I oczywiście je mam, to zależy, czy to jest szósta rano, piąta rano, czy to jest tak jak dzisiaj luksusowo popołudnie. To już oczywiście skóra jest zupełnie inna i inaczej wyglądał początek dnia, jest bardzo miło, przyjemnie, bez stresu, więc to, to wszystko ma oczywiście znaczenie dla pielęgnacji i dla skóry, ale chętnie zaczynam od, od maseczki, dzisiaj nawet właśnie tej maseczki, którą próbuję już jakiś czas. I uważam, że to jest świetny produkt, który można nałożyć nawet jadąc do studia. On już przygotowuje skórę, już od, odżywia, nawilża, już robi bardzo dużo, bardzo dużo dobrego dla naszej skóry, a dopiero potem będą te podkładowe, różne inne działania. Ale poranne, poranne mycie twarzy, potem tonizowanie, potem jakieś kremy, serum, krem, to, to zawsze.
Muszę przyznać, że wygląda Pani naprawdę fantastycznie.
Dziękuję.
Myślę, że te rytuały z pewnością dają, dają rezultat. Zwłaszcza, że obie wiemy, że skóra w pewnym wieku zaczyna dawać objawy postępującego czasu. Wiemy o tym, że, że, że z wiekiem tracimy naturalne zasoby kolagenu, które w naszej skórze są. Wiemy o tym, że ubytki w kolagenie również wpływają na utratę jędrności, elastyczności, czy też po prostu faktu, takiego faktu, że skóra staje się po prostu bardziej sucha i, i szorstka. I ja chciałabym się dowiedzieć, kiedy Pani zauważyła Że te procesy w Pani skórze również następują?
Pamiętam, że na początku to zauważyłam u koleżanek i to tak dosyć ostro. <laughs> Jak patrzyłam w lustro, to było takie mniej dojmujące, ale w jakimś momencie to się pojawia, z tym, że zawsze miałam tak w, w myśli to, na co naprawdę patrzymy, patrząc na drugą osobę, czy widząc drugą osobę. Czy to jest ta taka zewnętrzna, jakby ta powłoczka, czy to jest coś więcej, czy to nie jest też po prostu emanacja. I dopóki jest ta emanacja radości życia, witalności i akceptacji siebie, dopóty to, to po prostu nawet, nawet te zmarszczki czy zwiększenie porów, to ewidentnie w, na, zaczyna następować. Szczególnie widzi się to na skórze, na dłoniach, zmieniające się plamy, coś tam, to, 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 to się widzi, ale po prostu to nie przejmuje w taki negatywny sposób. I oczywiście, że ja uważam, że moim obowiązkiem jest dbanie o siebie, ale też e, wydaje mi się, że ogromne tutaj ma znaczenie e, samoakceptacja. To znaczy to, żeby to, e, ta, ten codzienny rytuał, to codzienne używanie kosmetyków i dbanie o siebie, no to po prostu to będzie wystarczające, dlatego że w lustrze w dalszym ciągu zobaczymy chęć do życia, uśmiech i po prostu radość z kolejnego dnia.
W Lirene zawsze myślimy o tym, jak pomóc skórze w różnych sytuacjach i kobietom na różnych etapach ich życia.
To przepraszam cię, to znaczy, czy są naprawdę badania y, jakiejś grupy kobiet, na przykład powiedzmy bada się przy pomocy skanu skóry e, zmarszczki, ich ilość, głębokość, wiotkość skóry, pory e, i na przykład potem e, one mają szansę skorzystać z całej gamy kosmetyków dobranych specyficznie do tych problemów związanych przeważnie z wiekiem i potem na przykład po dwóch miesiącach robicie jeszcze raz skan skóry i badacie, czy są te efekty?
Dokładnie tak. Dokładnie na tym polega praca Laboratorium Naukowego Lirene.
No to dla mnie to jest super, bo to po prostu wzbudza prawdziwe zaufanie.
Mhm.
Znaczy to nie jest jakaś tam wymyślona historia, tylko a, a skąd mamy wiedzieć, gdzie, że są takie badania i że to jest po prostu potwierdzone, jak to się mówi, potwierdzone naukowo. To znaczy, że jest to powtarzalny efekt na jakiejś grupie kobiet.
Najważniejsze informacje dotyczące wyników badań podajemy na opakowaniach naszych produktów.
Super. To jest no, ba- bardzo dużo rzeczy. Po pierwsze, e, znaczy to, że fajnie to wygląda, że jest szklane, śliczne, e, takie eleganckie szklane opakowanie, tak? No to, to już jest, to już jest zapowiedź, że, że biorę do ręki coś, e, coś eleganckiego, coś fajnego. To już mnie bardzo zachęca. E, ale potem ja te kremy próbowałam, naprawdę je próbuję. W związku z tym ja wiem, że i konsystencja jest fajna. E, akurat ten jest nieotwarty, ale sobie go otworzymy. E, konsystencja jest fajna, zapach jest bardzo przyjemny, nienachalny, także można używać dowolnych perfum. To się nie będzie gryzł, ale jest cudowny zapach.
I po prostu ten krem się wchłania. Jednocześnie wchłania się, ja bym nie lubiła, gdyby to była taka woda, wiesz, że posmarowałam się kremem, och, cudownie się wchłonął, a za pięć minut już mi ciągnie skóra, już, już mam z tym problem.
Mhm. Zatrzymałabym się na tym, że te produkty faktycznie ws- dobrze współpracują z podkładami, a to, co jest istotne w kremach na dzień, przynajmniej z mojego doświadczenia, to jest zawartość filtrów przeciwsłonecznych. Wiem nie od dziś, mam na to również badania naukowe, które to potwierdzają, że kobiety często stosują krem z S P F-em jako taki kosmetyk bardziej na lato. Jednak promieniowanie U V A, które odpowiada za ten tak zwany photoaging, czyli starzenie się skóry wywołane słońcem, jego poziom jest stały przez cały rok.
Ja uważam, że to jest niezwykle ważne, jeśli mogę się wtrącić, że mamy na to dowód, szczególnie w dojrzałym wieku, na przykład obserwując swoje dłonie. Tak? Czyli na przykład na, w dłoniach dopiero od niedawna pojawiają się kremy, które zawierają filtry przeciwsłoneczne. I na dłoniach no, najbardziej widać ten upływ czasu, ponieważ one są w plamy. W pewnym wieku już się nie da temu zapobiec. Natomiast na twarzach, na których dbamy jednak od lat, już dbamy o te filtry, na twarzach tych plam jest mniej.
Mówiąc już o pielęgnacji takiej stricte, e, nie chcę powiedzieć przeciwstarzeniowej, bo, bo myślimy tutaj bardziej o zachowaniu e, tej dobrej kondycji skóry. E, jakie są Pani ulubione składniki aktywne kosmetyków? Czy ma Pani jakieś, z którymi ma Pani lepsze doświadczenia, czy, e, czy, czy są takie, o których Pani myśli, myśli dobrze?
Masz. Ja nie myślę o tym, ja nie myślę o tym tak jak, jak chemik myśli o tym, że tu retinol, a tu peptydy, a tu kolagen, a tu coś tam. Ja po prostu używam produktu i, i e, widzę, że on działa.
Mhm.
Chciałabym mieć zaufanie, że jak podchodzę do półki, do regału z kosmetykami w sklepie, to że jak jest napisane pięćdziesiąt plus, czy w moim wypadku sześćdziesiąt plus, to że to będzie dla mnie dedykowany kosmetyk, chcę mieć do tego zaufanie. Jeżeli to jest potwierdzone badaniami naukowymi, jest krem na dzień, krem na noc, bardzo fajnie, bo na przykład tutaj one są opisane, jest słoneczko i jest księżyc na jednym, na drugim. To jest dosyć łatwe do zobaczenia, nie trzeba jakichś lunet wkładać, żeby to rozczytać. Zresztą też bardzo sobie chwalę to, że jest bardzo wyrazistym drukiem napisane. Uważam, jest wadą jakiejś <laughs> niesamowitej ilości kosmetyków, że dojrzałe kobiety w ogóle nie są w stanie tego rozczytać nawet w sklepie, a w tym wypadku te wszystkie najważniejsze informacje ja czytam z łatwością i one do mnie przemawiają, to jest dla mnie wiarygodne.
Ja pytam dlatego, że z mojej perspektywy jako osoby, która zajmuje się niejako formulacjami kosmetycznymi na porządku dziennym, właściwie jest to, jest to moja praca. Ja przyznam, że moim osobistym faworytem, jeśli chodzi o składniki aktywne, a właściwie faworytami są przede wszystkim peptydy. I ja myślę, że peptydy to są właśnie takie cząsteczki, które przydadzą się skórze niezależnie, niezależnie od jej wieku.
A skąd one się biorą? Co to są peptydy?
Peptydy to są takie małe cząsteczki, które e, co do zasady pochodzą od białek, czyli budulca naszej, naszej skóry, chociażby od kolagenu.
E, ze względu na to, że kolagen jest bardzo dużym białkiem i bardzo trudno byłoby mu przeniknąć do, do skóry tak, żeby faktycznie wesprzeć, e, wesprzeć jej jędrność i dobrą kondycję, w kremach, w produktach kosmetycznych stosuje się peptydy, czyli takie pocięte białka.
Czyli malusieńka cząsteczka, która ma szansę wniknąć w skórę, a nie ślizgać się gdzieś po powierzchni.
O maluś... Dokładnie. Dokładnie. I właśnie takie małe cząsteczki, jak chociażby tripeptyd miedziowy, który znajdziemy również w nowych produktach z marki Lirene, one działają w taki sposób, że dają taki jakby sygnał komórkom. One sobie przenikają do żywych warstw naskórka, tam właśnie przyczepiają się, kolokwialnie mówiąc, łączą się z receptorami na powierzchni komórek i w ten sposób dają komórce taką iskierkę do tego, żeby dalej cały proces regeneracyjny, cały proces tworzenia nowych włókien kolagenowych czy też elastynowych miał miejsce.
A czy ma to sens, czy to jest, czy to jest wieczorem stosowane, czy rano, czy to ma znaczenie?
Akurat w przypadku peptydów to znaczenia nie ma, ponieważ one w żaden sposób nie uwrażliwiają skóry na, na promieniowanie słoneczne.
No to cudownie. Na słońce. Ale sorry, pani Karolinko, to znaczy, że jak ja wybieram produkty, które są dedykowane mojej grupie wiekowej, tej sześćdziesiąt plus, to, to będą te moje peptydy w tym?
Dokładnie, peptydy są e, jednym z, ale nie jedynym składnikiem aktywnym, który e, proponujemy w linii przeznaczonej dla e, kobiet w wieku sześćdziesiąt plus. Tutaj peptydy są wsparte innymi składnikami, które zostały dobrane w taki sposób, aby komplementarnie zadbać o skórę w tym wieku. Mamy tutaj chociażby ceramidy, które działają bardzo dobrze wspierająco na barierę naskórkową. To jest szczególnie istotne w przypadku cery, która ma skłonności do przesuszania się. Znajdziemy tutaj również niosomy z kwasem foliowym, które dają taki boost do regeneracji, taki sygnał do tego, aby skóra i komórki naszej skóry się dobrze regenerowały.
I to wszystko jest w tym, w tej czerwonej serii?
Dokładnie tak, to są niektóre, ale nie wszystkie składniki aktywne, które tutaj znajdziemy <laughs> oczywiście.
Wow.
Jest ich naprawdę, naprawdę dużo i, i myślę, że to jest duże osiągnięcie naszego laboratorium, że byliśmy w stanie dobrać je w taki sposób, aby odpowiadały na potrzeby skóry właśnie w tym wieku pomenopauzalnym.
Ja to po prostu czuję. Ja naprawdę nie jestem w stanie nawet powtórzyć tych wszystkich chemicznych nazw, ale rzeczywiście aktywność, tak, i aktywność tych składników jest przeze mnie odczuwana. To znaczy jest regeneracja, jest odżywienie i jest bardzo duży komfort cery po używaniu tych kosmetyków. Fajnie.
Cieszę się bardzo, że te właśnie produkty przeznaczone właśnie do pielęgnacji skóry w wieku sześćdziesiąt plus tak bardzo przypadły Pani do gustu. Natomiast to, o czym myślę, że warto wspomnieć, to to, że mamy również pielęgnację przygotowaną dla młodszych, jak i troszkę starszych pań. Produkty są przeznaczone zarówno dla, dla pań w wieku pięćdziesiąt plus, ale również dla ich mam, czyli, czyli, czyli siedemdziesięciolatek, które, które również bardzo skorzystają z dobrze dobranej pielęgnacji dla nich.
Tak, i będą wyglądały jak pięćdziesięciolatki. Po prostu zresztą jak o siebie dbamy, to jest taka szansa.
Pamiętamy o tym, że wiek metrykalny nie zawsze zgrywa się z wiekiem biologicznym.
A jeszcze ja chciałam o coś zapytać, bo tutaj ja zresztą uwielbiam te wszystkie serum, w ogóle wszystkie te kosmetyki cudowne.
Mhm.
Jak prawidłowo tego, tego stosować? Czy na przykład e, na suchą skórę wytartą po, po nie wiem, porannym umyciu, czy na przykład na nawilżoną, się troszeczkę lepiej rozprowadza, szczerze mówiąc, na taką zwilżoną jakąś, jakimś hydrolatem czy, czy tonikiem skórę, czy przed kremem, a czy na przykład ma to sens przed maseczką?
Mhm.
Kiedy i w jaki sposób najlepiej używać tego serum i w jakiej ilości?
To jest świetne pytanie, e, ponieważ z mojego doświadczenia znowu wiemy o tym, że często e, panie nie do końca wiedzą, gdzie to serum wpleść w swoją pielęgnację. E, I tak naprawdę jeśli chodzi o to, czy na suchą, czy na wilgotną skórę, tutaj różnicy znaczącej nie ma. Serum to jest taki e, kosmetyk, który jest pewnego rodzaju koncentratem składników aktywnych, który będzie miał troszeczkę lżejszą konsystencję, będzie się dużo szybciej wchłaniał, lepiej będzie na, nie tylko nawilżał, ale również poprawiał ogólną kondycję skóry. A y, dzięki temu, że jest to, jest to produkt o nieco lżejszej konsystencji, możemy go spokojnie nałożyć pod krem na dzień, czy pod krem na noc, ale nawet pod maskę, jeżeli chcemy zwiększyć efektywność takiej, e, takiej kuracji.
Aha. Mhm.
E, faktycznie możemy najpierw nałożyć sobie cienką warstwę serum, poczekać kilka sekund, aż ono się wchłonie i na to położyć sobie maskę na kilkanaście minut, tak aby ona mogła nie tylko e, dać swoje działanie, które, które oczywiście mieć powinna, ale jednocześnie dzięki takiej okluzji stworzonej właśnie przez maskę jesteśmy w stanie zwiększyć penetrację składników aktywnych pochodzących właśnie z tego serum.
Mhm. Mm. Super.
Pani Małgosiu, bardzo dużo mówimy o rytuałach i o przyjemności, jaka płynie ze stosowania produktów kosmetycznych marki Lirene. Ja chciałabym zapytać, czy po tym czasie, przez który Pani stosowała nasze, nasze produkty, czy już Pani była w stanie zauważyć jakąś zmianę w swojej skórze?
Po pierwsze, bardzo lubię te kosmetyki. Sprawia mi przyjemność aplikowanie ich, zapach, konsystencja, to już od razu jest przyjemne. Krem na noc to też jest fantastyczny, ponieważ właśnie jest wystarczający. Że budzę się rano i mam wrażenie, że ta skóra była zadbana, że nie budzę się tak, jakbym, nie wiem, wyszła z jakiejś morskiej kąpieli, wymyta po prostu i wysuszona, tylko mam wrażenie, że ta skóra jest taka odżywiona i nawilżona, jest takie poczucie komfortu. A jeśli chodzi o zmarszczki, no ja wiem, no wydaje mi się, że no trudno mi powiedzieć, żeby mi zniknęły zmarszczki. No tak nie obserwuję tego w taki sposób, ale po prostu mam bardzo duże zadowolenie z tego i czuję, że skóra jest po prostu odżywiona. I to tak serio.
Piękna rekomendacja, naprawdę mnie jako osoby, która zajmuje się przygotowaniem tych formuł, które ostatecznie e, można znaleźć na półce, na półce w drogerii. Dla mnie to jest naprawdę miód na serce i bardzo cieszę się, że, że Pani jako, jako osoba, która e, ma doświadczenie zapewne z naprawdę różnorakimi kosmetykami, że, że tak entuzjastycznie Pani nasze, nasze formulacje docenia.
Bardzo i bardzo się cieszę, że, że mogę rekomendować te kosmetyki, bo robię to ze, ze szczerego serca, robię to naprawdę z przyjemnością, z uśmiechem i z wiarą w to, że robię coś pożytecznego i chciałabym się podzielić tymi kosmetykami i moim doświadczeniem bardzo, bardzo pozytywnym właśnie na temat tych kosmetyków. Także robię to z wielką przyjemnością.
I właśnie na takich entuzjastycznych opiniach nam zależy i naprawdę bardzo, bardzo je doceniamy. Pani Małgosiu, na koniec chciałabym poprosić Panią o jedną radę, jaką Pani miałaby dla, dla naszych widzek właśnie w kontekście tego, w jaki sposób czerpać tyle radości z, z codzienności, jaką Pani, jaką u Pani widzę.
Mój Boże, to dbanie o siebie, no to jest jeden z aspektów oczywiście, bo to też daje satysfakcję, żeby tak spojrzeć w lustro i powiedzieć sobie, no jeszcze nie jest tak źle. E, ale żeby mieć w ogóle takie pozytywne podejście, to muszę się chyba podzielić moim życiowym mottem, e, które zaczerpnęłam z teatru meta, z manifestu Teatru Metacodziennego Helmuta Kaisera. I to jest, to motto brzmi następująco. Postaraj się z codziennego krojenia chleba uczynić krojenie tortu urodzinowego. <laughs> I tego bym życzyła wszystkim, ale żeby się cieszyć wszystkim i, i tym, że mamy na przykład szansę wypróbować tych kosmetyków i że spędzić czas w tak miłym towarzystwie i podzielić się na przykład z innymi swoimi doświadczeniami. Po prostu cieszmy się z tego wszystkiego, z czym, z czego da się cieszyć każdego dnia.
Dziękuję bardzo. Pani Małgosiu, niech to będzie piękna konkluzja naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo serdecznie dziękuję, że podzieliła się z nami Pani takim urywkiem swojej, swojej codzienności i tego, z czego Pani czerpie przyjemność w swojej codzienności.
I ja dziękuję w takim razie za zaproszenie mnie do waszego świata, do waszego laboratorium i dziękuję bardzo, że miałam możliwość rekomendować ze szczerym, ze szczerym uśmiechem rekomendować te produkty. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.